Teraz poznasz trzy podstawowe narzędzia, które bardzo często wykorzystuje się w różnych projektach graficznych: pędzel, gumkę oraz narzędzie do wypełniania. To właśnie dzięki nim możesz w prosty sposób dodawać, usuwać albo zmieniać elementy swojej pracy. Zacznijmy od pędzla, czyli Brush Tool. To narzędzie służy do rysowania i malowania, a jego największą zaletą jest możliwość pełnej kontroli. Możesz swobodnie zmieniać jego rozmiar, dopasowując go do dużych powierzchni albo bardzo drobnych detali. Do tego dochodzi twardość krawędzi. Miękki pędzel pozwala tworzyć delikatne przejścia i cieniowanie, a twardy nadaje się do wyraźnych, ostrych kształtów. Oczywiście kolor wybierasz z palety, a na górnym pasku znajdziesz dodatkowe ustawienia, takie jak krycie oraz przepływ farby, czyli flow. To one decydują o tym, czy pociągnięcia pędzla będą lekkie i subtelne, czy mocne i intensywne. Dobrą praktyką jest też tworzenie nowych warstw przy pracy pędzlem, dzięki temu możesz malować, nie ingerując w oryginalny obraz. W ten sposób łatwiej później cofnąć zmiany albo edytować tylko fragment projektu. Drugim narzędziem jest gumka, czyli Eraser Tool. Działa prawie tak samo jak pędzel, z tą różnicą, że zamiast rysować, usuwa. To szybki sposób, aby poprawić błędy albo pozbyć się zbędnych fragmentów. Tu również możesz dopasować rozmiar i twardość, dzięki czemu gumka pozwala zarówno na precyzyjne usuwanie pikseli w małym fragmencie obrazu, jak i na czyszczenie większych obszarów. Miękka krawędź da efekt płynnego zanikania, a twarda wymaże dokładnie i ostro. Warto też pamiętać, że gumka może działać na różne tryby warstw, co pozwala uzyskać ciekawe efekty przy bardziej zaawansowanych projektach. Jeśli chcesz pracować nieniszcząco, dobrym rozwiązaniem będzie maska warstwy, bo wtedy możesz cofać wymazywanie bez utraty grafiki. Trzecim narzędziem, które warto znać, jest Paint Bucket Tool, czyli narzędzie do wypełniania. Jego działanie jest bardzo proste. Wystarczy jedno kliknięcie, aby cały zaznaczony obszar został pokryty wybranym kolorem. To idealne rozwiązanie, gdy chcesz szybko zmienić tło, wypełnić kształt albo zamalować większy fragment, bez konieczności ręcznego malowania. W praktyce oznacza to ogromną oszczędność czasu. Co ważne, narzędzie do wypełniania możesz połączyć z opcją tolerancji. To pozwala kontrolować, jak szeroko program szuka podobnych odcieni do zamalowania. Dzięki temu możesz wypełniać tylko bardzo precyzyjny fragment albo całą powierzchnię zbliżonych kolorów. Te trzy narzędzia, pędzel, gumka i wypełnienie, stanowią absolutną podstawę w pracy z grafiką. Dzięki nim możesz zarówno tworzyć nowe elementy, jak i poprawiać te, które już istnieją. Wystarczy trochę praktyki, aby poczuć się pewnie i sprawnie korzystać z tych opcji, a kiedy je opanujesz, dalsza edycja i eksperymenty staną się dużo prostsze i przyjemniejsze.
Pamiętaj też, że im lepiej zrozumiesz działanie tych narzędzi, tym łatwiej będzie Ci korzystać z bardziej zaawansowanych funkcji programów graficznych. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, to dla mnie znak, że tworzenie kolejnych ma sens. Koniecznie daj znać w komentarzu, co o nim sądzisz i o czym chciałbyś zobaczyć następny odcinek. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij czerwony przycisk poniżej i dołącz do naszej społeczności, żeby nie przegapić żadnego nowego wideo. Do zobaczenia wkrótce.